Hej, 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 to Adi. Nie było mnie dawno, niestety nie mam filmów jakby z dni, których mi nie było. Nawet byłam tak chora, bo jest na wieści, rozchorowałam. Miałam taką gorączkę, że z łóżka nie mogłam wstać, no. Super wyjazd w góry. Byliśmy na 5 dni w góry, 4 w Krakowie, dopiero to w Krakowie mogłam normalnie chodzić. I przedostatni dzień w górach, nie, ostatni dzień w górach mogłam już chodzić, ale to było takie już idę, bo muszę wyjść, ale dalej nie mam sił. No i życie like. Bo to zawsze kiedy nie trzeba. Ale przez to moja mama mówiła, że ja byłam chora 10 lat temu. Równo 10 lat temu w Sylwestra. Się śmieję, że wtedy też będę znowu chora. Dobra. Przechodzę do filmu, znowu prezentacja i podsumowanie roku 2022. W tym roku, który był, mało się nie zmieniło, więc będzie bardzo króciutka prezentacja. I zapraszam mojego Insta i TikToka. Adi Horse. Adi Podłoga Horse. Nie wstawiam tam, bo nie wiem jak. Ale dostałam na gwiazdkę, na choinkę statyw na telefon, więc jak będzie jasno, to może wreszcie coś ponagrywam. Bo jest takie, że teraz bym mogłam, ale ogarniam lekcje, więc mam przerwę pomiędzy lekcjami, więc no. Przypisuję mu, jak z niektórych mi nie było. I też jak nie mogę na w scenie, bo jest ciemno, o 18 już ciemno, a o 18 zaczynam jazdę, więc no. A hobby horse w zimę nie chcę biegać, nie lubię, dlatego ja często mam tak, że jak ja chcę biegać w zimę, to szaleć, ja po prostu wiecie, że jak jest zimno jak w zimę teraz, na dworze bez kurtce samej, to często ląduję w domu chora. Tego nie chcę uniknąć, więc po prostu nie ćwiczę teraz. Ćwiczyłam we wiosnę, znowu zacznę. No więc zaczynamy! Wiosna 2022, wiosna tamtego roku, hej, nie mogłem się, że dalej 2022, chcę powiedzieć tego roku, była na tyle taka, no jeśli to nie wiem, czy to było już tak jasno na dworze, z tego co pamiętam, no, był już maj, kwiecień, ale nie wiem, czy już czerwiec, nam to w wiosnę, to się bardziej kojarzy z wiosną. <clears throat> Konia, który jeździłam, bo ja tylko jeździłam w koniach, po prostu, bo nie miałam ogarnąć konia, na którym miałem jeździć ujeżdżeniowym, skoki z pasu instruktor dał mi dwa konie. Na emeryturę odchodził i zacząłem jeździć jak innym koniem Tinie. Mówiłam o niej wiele razy, to był skara zdjęcie, bo ten koń był skarogniany, Tina jest skarogniana, to znaczy karego konia, bo Tina była głównie kara. No. No bo tacy jeździłam tej izabelowatej klaczy. Też no nie zaczęłam jeździć coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i przeszłam na Tinę. Po kilku tygodniach, na po miesiącu mniej więcej na Tinę przeszłam, jeździłam potem przez pół roku. Nie, właśnie nie wiem, czy przez pół roku jeździłam na niej, czy ponad pół roku. No. Nie pamiętam. Dobra. Halo. Lato 2022 to się zmieniło dużo. No nie będzie dużo, ale właśnie dla mnie było to lato. Po drugim obozie jeździeckim moim.
Plus dodałam oznakę JK i rzeczy konno. O tym, jak znałam, już jest na kanale, odsyłam was do niego. I też o nim wspominałam często na kanale, po prostu ten, kto wie, ogląda mnie, to wie, a jak chce wiedzieć bardziej o tym, jak je znałam, bardziej w szczegóły wejść, to zapraszam na film. Nie wiem, <laughs> wiosna. Jesień, zima 2022, to już ostatni slajd. Jesień, zima. Czemu skrzyny koni, bo Tina została sprzedana ze szkółki, ja zaczęła się boli, Tina się wyklaczy. Ja teraz zamknęłam, bo tak zasmucona, dalej ja to odczuwam. Koszmar. Wydarzyło, ale Molly jest taka, że muszę, one są wymagającymi końmi są, te wyklacze. I w ogóle. A Molly jest taka mniej byrka, ale trzeba umieć rzucić, żeby na niej pojechać. Tak samo jak na Tinie, tylko Molly to jest Molka, to jest taka... Jak to, czekajcie, jak to powiedzieć, jest grzeczniejsza, choć jeżeli umiesz konia ogarnąć, żeby takiego bardzo niegrzecznego samemu, no to masz problem. Bardzo wielki problem. Mieliśmy taką akcję ostatnio na padoku, że ja idę, no i trzeba wziąć owies, żeby w ogóle do ciebie podeszła. Masz owies, nie założona już uwiózł na szyję, żeby ją wziąć, mąż się zadem odstawia. Próbowałam 10 minut, ciągle zadem, nie mogła podejść bliżej się tam ile tam, 2, 3, no 2, 3 metry to było, mogłam podejść, ale się bałam, bo to było takie jeden krok do tyłu, bo już oberwałam z kopyta. No, więcej bezpiecznie to nie podchodziłam, instruktor nawet miał problemy, żeby ją wziąć, więc miała takie, że ona nie chce na wszelką cenę pójść na tą jazdę. Ale czasami jeździ jeszcze, odwaliła mi taką manierę, że nie chciała mi galopować na dwa drążki, mieliśmy jechać w galopie. Ciągle drogi przychodziła mi do kłusa, nie mogłam jej dopchać, nic, za nic. I mi odwaliła taką manierę, że nie dotrzymałam już, byłam już zmęczona, to postanowiła, dobra, skrócę se. I wjechałam w stojak. Miałam całe kolano rozbite, miałam bardziej, już mi siniaki schodzą, ale dalej są. To już będzie wszystko na dziś. Pa, pa!